Niewygodnie ze wszystkim, że to jest jakaś masakra. Nie biorę dużo outfitów, słuchajcie, bo ała. Jadę na... Chaotycznie się zaczęło, więc może zacznijmy jeszcze raz. Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Nikoletta Gravis i witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie to pakowanie się nad morze, ponieważ dzisiaj w nocy wyjeżdżam, dwudziesta druga piętnaście mam pociąg. E, no i co? No i fajna przygoda będzie, ponieważ jadę sama pociągiem, może nie pierwszy raz, ale pierwszy raz w nocy sama. Mam wstępnie przygotowane rzeczy, będę bazować na laptopie, bo tutaj mam listę, żeby o niczym nie zapomnieć. Oczywiście część rzeczy jeszcze się ładuje, no bo mało miałam czasu w weekend, żeby się na spokojnie przygotować, spakować, więc yy, zostało mi niecałe trzy godziny do zajęć kolejnych. Więc musimy to zrobić wszystko w niecałe trzy godziny. Jeszcze chciałabym ten film zmontować, żeby leciał za tydzień na kanał, bo już w tym tygodniu dostaliście film o osiemnastej, także pięknie. Będę pakować siebie, kurdupla, no bo kurdupel prawdopodobnie pojedzie do dziadków na wakacje na jedną czy dwie noce, to wszystko zależy od tego, czy Kuba będzie robił dwa cztery, czy też nie. Kurdupla będziemy pakować do nowego nabytku, którym jest baby walizka na kosmetyki ze Stitcha, która będzie się maczować z moją walizką, przynajmniej przez jakiś czas, do Stitchowej walizki i docelowo chciałabym takie podręczne rzeczy wziąć do większej torby, no żeby coś tutaj mniej więcej mieć. Jeszcze pójdziemy kupić oczywiście po Zumbie jakieś jedzonko na wyjazd, więc to też na pewno Wam pokażę. No i co? Przede wszystkim trzeba tu trochę ogarnąć, poskładać i wszystko wpakować, słuchajcie, do walizy. Myślę, że tu będę sobie składać, tu będę chować, potem pokażę Wam efekt finalny. Natomiast z takich najważniejszych rzeczy, no to wybrałam sobie bazę outfitów, którą e, chcę zabrać ze sobą. Wzięłam sobie apteczkę leków z racji na to, że coś tu się podziało. Wolę dmuchać na zimne i mieć wszystko przy sobie, no balsamy i tak dalej, więc żeby Was to nie straszyło, może zaczniemy od ubrań. Dlatego też zapraszam Was serdecznie do Spakuj się ze mną lub Nie pakuj się ze mną, albo dziesięć rzeczy, które ratują mi tyłek na wakacjach. Miał to być film praktyczny z super poradami, ale chyba wpleciemy wszystko razem, co żebyśmy się wyrobili do tej dwudziestej drugiej piętnaście, bo jeszcze trochę do zrobienia, słuchajcie, mamy. So, let's get started! Zacznijmy, słuchajcie, od y, ciuchów. Tam, z tego co patrzyłam na pogodę, ma być troszkę zimno, więc jedna para wyprana, mm, przepięknie pachnąca w ogóle, mega super mi się podoba teraz ten płyn z Lenora, ale kiedyś dojdziemy do Clean With Me, bo planuję taką serię, że Clean With Me będzie z pokazaniem właśnie produktów, które używam i które Wam polecam, więc jeszcze zbieram inspiracje, może nie tyle co jak nagrać ten film, ale produktów. Zbieram produkty, które są faktycznie godne polecenia i będziemy sobie parę rzeczy też testować, także e, zostańcie ze mną na dłużej, dzwoneczek, subskrypcja, żeby Was nic nie ominęło i na pewno takie filmy się e, pojawią. Spróbujemy może jeszcze zrolować, bo rolowanie ubrań też y, działa.
O. Jakoś wygląda to o wiele bardziej optymistycznie, słuchajcie. Biorę ze sobą na pewno uh, dwie jeansowe kurteczki, takie właśnie z ozdobnymi elementami. Jedną w ciemniejszych akcentach, jedną w jaśniejszych akcentach. I to będę chciała sobie spakować właśnie do tej torebki, więc to sobie odłożymy na chwilkę na bok. Oczywiście zabieram ze sobą nowy nabytek, czyli błyszczące spodenki, tylko takie jeansowe tym razem. Jeszcze jak możecie zauważyć z metką po przecenie z sześćdziesięciu na czterdzieści pięć, także dycha różnicy. Uważam, że fajnie, nawet bardzo. Ale to dam może na koniec, bo tego się tak za bardzo nie da fajnie zrolować. Na pewno biorę piżamkę, też z Sinsaya oczywiście, no bo większość rzeczy, która tu będzie, to będzie Sinsay, może Mohito, Zara i tak dalej. Natomiast na pewno będę chciała to, co mogę zrolować i włożyć po bokach, tak bym to chciała zrobić, żeby zmieścić jak najwięcej w ogóle outfitów. Także dwuczęściowa piżama z Sinsaya czerwona, którą pewnie zobaczycie też na vlogmasach, bo kolorystycznie będzie pasowała do vlogmasów. Kolejny kombinezon to jest z Lumpa, ale tu mamy chyba Stradivarius, ale ma mega rozkloszowane, słuchajcie, te nogawki, więc na pewno go znacie z filmu o Lumpeksie Cream. Także koniecznie zachęcam do obejrzenia, bo fajny lumpeks, fajne rzeczy i jest niedaleko, bo e, w Mikołowie. Także jak najbardziej uważam, śmiało można. Ale widzicie, jak to dzisiaj idzie? Bo ja widzę, że to idzie... O, okrutnie idzie to dzisiaj. Nawet bardzo. Dobrze, że te letnie rzeczy, słuchajcie, są lekkie. Na takiej zasadzie, że dużo rzeczy mogę z tym zrobić i nawet jak dam to na płasko, to mi nie zajmie aż tyle miejsca. O. Tylko będę mogła coś na to poukładać, to jest plus. Ręcznik ten taki zumbowy, który zakupiłam na evencie z Beto. Biorę też tutaj. Dobra, tu mamy jeszcze trzy topy zumbowe. Jeden taki granatowy, drugi biorę czarny i jeszcze jeden z napisem Zumba. O, moje nabytki nowe oczywiście. Biorę sobie koszuleczki z New Yorkera, one są takie śliskie, więc bardzo fajny materiał, który teoretycznie wygląda na pognieciony, ale jak się go naciągnie, to już pognieciony nie będzie, więc oczywiście również zabieram go ze sobą, zroluję sobie te ubranka. Jeden jeszcze jest z metką, no bo ja w białych rzeczach chodzę bardzo, bardzo rzadko. A jak mogę z tego skorzystać, no to oczywiście korzystam. Jeden sobie zmienię outfit, bo potem założę sobie to na siebie. Myślę, że się więcej rzeczy pomieści, jak będę miała na sobie. Także to też jest jakiś plus. Jakoś super ze sobą dużo rzeczy. Najważniejsze jest to, żeby ta walizka się w ogóle domknęła i żeby było tak, jak należy. To też jestem w stanie dosyć ciasno zrolować.
Więc tak też robię, więc moim pierwszym patentem w ogóle, tak y, pomagając Wam się w pakowaniu, rolowanie ubrań. Co prawda fajnie mieć ze sobą coś, co potem to wyprasuje połowicznie chociaż, ale myślę, że jest G. Myślę, że jest G. Tu jeszcze mam secik. Jeszcze jeden secik. Jedna z moich ulubionych sukienek, która jest nie za ciepła, nie za zimna. No, mogę zrobić z tego dłuższy, trzy czwarte, krótszy rękawek, więc ona jest wspaniała. Też da się ją fajnie zrolować, nie gniecie się praktycznie w ogóle. A jeżeli się gniecie, to przez to, że ma taki, a nie inny print, no to w ogóle tego nie widać. Także no ja jestem w ogóle bardzo, bardzo w tej sukience zakochana. No i koniecznie jedzie ze mną na te wakacje, no bo jak już by to było. I teraz tak, tą koszulkę biorę ze sobą, więc koszuleczka cyk, spodenki wezmę sobie w razie czego, czy jakiś taki na brudno, czy żeby iść w tych tak na plaży, żeby było tak, wiecie, krótko, zwięźle, szybko i na temat. Do tego biorę jeszcze taki jeden elegancki kombinezon, poza tym kombinezonem, który jest taki dosyć mocno rozkleszowany na dole z takimi nogawkami. On jest taki bardziej elegancki, a ostatnio go ze sobą nie miałam, jak byłam właśnie w tym miejscu, do którego jadę, bo czekają na mnie już moi psiapsiowie, moi przyjaciele, więc fajno. I to też można zrolować. Jedyny minus jaki jest, oczywiście ten kombinezon też jest z lumpeksu, no to hmm, trochę się szypie. To biorę ze sobą. To jeszcze mi się musi tu udać jakoś zrzucić. Pasek muszę sobie wyjąć. Nie, no myślę, że nawet mogłabym coś jeszcze zabrać. Idąc tym tempem i tymi rzeczami. Słuchajcie, bo... bo mam miejsce. Polubiłam się w ogóle bardzo z takimi śliskimi rzeczami i też w Sinsayu kupiłam sobie takie body z takim e, dosyć głębokim dekoltem, ale są śliskie, tak jak ta koszulka z New Yorkera, która jest crop topem i mam na nią miejsce, więc to też sobie koniecznie muszę zabrać. To mi się tu wmieściło i powiem Wam nawet, słuchajcie, nie jest źle, bo jak na te pięć dni to dużo outfitów mi się udało zebrać. Na jaką imprezę chyba żadną nie idziemy, więc ciekawie. Klapeczki jeszcze mi się tutaj wmieszczą bez problemu, no i pasek może też uda mi się tutaj wmieścić, więc fajno. Wspaniale, bardzo się z tego powodu cieszę. Powiem Wam, pakowna jest ta walizka, polecam również Sinsay. Jakby ktoś chciał i ona się tu bokiem wmieści, to sobie damy tak, żeby nam nie haczyło. Zamkniemy, nawet nie jest mocno jakoś Słuchajcie, wzięta do góry. Ok, boczna przegródka w walizce, ta, która wygląda trochę jak moskitiera, to jest miejsce właśnie na leki i tego typu rzeczy. Raczej ładowarki będę chciała mieć przy sobie z racji na to, że jadę przez długi, długi czas pociągiem. To bierzemy sobie na pewno trochę tabletek na gardło, bo tam może wiać. Neozinę, jakby to była jakaś wirusówka i oczywiście klatra na ewentualne jakieś, nie wiem, alergie, tak jak dzisiaj, ta, która jest niespodziewana, przez co nie mogę się pomalować, ale już czuję, słuchajcie, że to schodzi, więc y, wspaniale. Bardzo mnie to cieszy. Także lekarstwa oczywiście mamy. Y, w tym pudełeczku mam leki na serce i mam też leki, czyli tak zwane suplementy, więc już jestem przygotowana jakby na te pięć dni, na które jadę. Już tego nie dotykam, wszystko mam. Co suplementuję? Przede wszystkim mamy tak, kwas foliowy, berberynę, mamy olej z wiesiołka, te leki na serce, tak jak już mówiłam, A D E i K, K dwa plus B dwa, więc wszystkie te najważniejsze rzeczy, chyba berberynę jeszcze mam, ashwagandę też biorę, przynajmniej zaczynam, bo ostatnio w ogóle bardzo się opuściłam z regularnością brania takich rzeczy, także nie bądźcie jak ja. Bierzemy regularnie wszystko, dbamy o siebie i o swoje zdrowie. Także koniecznie, koniecznie te rzeczy tu się muszą, słuchajcie, znaleźć. E, z takich leków biorę sobie jeszcze, słuchajcie, wapno. O nie, mój chlorchinaldin uciekł. Dam go sobie tu. Biorę sobie, słuchajcie, jeszcze wapno, gdyby ono było potrzebne. Co biorę ze sobą? Na pewno biorę cień do oczyszczania twarzy, biorę termo ochronę, bo będę prostowała włosy na pewno. Jestem świeżo po fryzjerze, więc one się tak do tygodnia czasu podtrzymają. Więc liczę, że nie będę musiała ich myć, ale wszystkie rzeczy w razie czego dziewczyny mają, także G. E, to jest termoochrona i odżywka w jednym do rozczesywania. I coś, czym chciałam się Wam pochwalić. Nie wiem, czy widzicie, jaką piękną mam opaleniznę, mimo wszystko, że nie chodzę na solarium. Ostatnio niby było trochę słońca, ale jakoś na to słońce za bardzo poza przejściem od cienia do cienia, od domu do domu się nie wystawiałam. I co ciekawego znalazłam, słuchajcie. Ja normalnie smaruję się masłem kakaowym z Ziai, bo ono pomaga mi na moje A Z S, które bardziej mi to nawilża tą skórę. A tutaj znalazłam balsam brązujący, który się nazywa Sopot i to daje super efekt. Jedyne, co jest ważne, że jak się pocimy i tak dalej, to ten efekt potem trochę się zaburza w tych miejscach, gdzie najbardziej się spociliśmy. To jest minus. Natomiast nie zostawia plam, trzeba go równomiernie rozłożyć i rzeczywiście, jeżeli niedokładnie umyjemy ręce, widzę w takich miejscach, gdzie mam w ogóle odciski, gdzie najbardziej trudno to wszystko domyć, no to mam takie ciemniejsze punkty bardziej niż zwykle, więc to znaczy, że opala. Efekt powinien być widoczny po trzech czterech godzinach, więc ja już mam trzy zdjęcia po trzy dni, bo robiłam piątek, sobota, niedziela. I efekt jest zadowalający, można się nim smarować w ogóle codziennie, także biorę go ze sobą, co gdyby jednak tego słońca, słuchajcie, nie było. No i oczywiście taki krem na alergię, który jakby coś mi się działo, były rany, to steryd zawsze też wezmę ze sobą. Lepiej go mieć, słuchajcie, niż nie mieć. I teraz mamy tak, tą kolejną przegródkę.
Więc sobie tu zahaczę już kółeczka i tak dalej. E, wezmę sobie oczywiście je bardziej do tych dolnych części. Niestety moja część walizki nie jest otwierana. Widziałam, że tam niektórzy też dają buty, więc ciekawie. A ja sobie tutaj dam właśnie między te kraty do wyciągania rączki. To uważam bardzo dobry pomysł. Kosmetyczka z tak zwaną pielęgnacją, więc poza tymi dużymi rzeczami, które mi się tam nie wmieszczą, czyli ochronka na włosy, mamy też wszelkiego rodzaju kolczyki, dezynfekcja do stóp, S P F, no bo trzeba zacząć w ogóle ten S P F używać. Przy okazji płyn micelarny przelany do innego opakowania, pasty do zębów, różne próbki z racji na to, że pracuję w stomatologii, to tego jest w czyj trochę zawsze. E, pasta Duraphat pięć tysięcy wersja stara, nową zostawiam w domu. To jest pasta z takimi pięcioma tysiącami jednostek fluoru. Polecam serdecznie. Przebarwienia powinny znikać. Szkliwo robi się jak szkło. I love it. Nie wiem, jeżeli ktoś uważa, że fluor jest zły, to wiecie co? Nie słuchajcie pierdół. W internecie zacznijcie oglądać coś, co ma sens. Czyli ten kanał na przykład, bo pracuję, wiem, obywam się, widzę, jak działa. Otóż polecam. Skrobak do języka, czyli must have. Maseczka, no bo why not, jestem kobietą. Do tego oczywiście biorę sobie moją szczoteczkę soniczną, ja myję i soniczną, i manualną. E, natomiast no, to mi jest mi łatwiej zabrać. Działa, jest naładowana, więc tą z reguły mam na wyjazdy manualną, myję też w domu często. Mgiełka taka, która ma dużo drobinek, więc będzie się nam skóra tak fajnie świecić. Oczywiście nitka dentystyczna Jordan Expand. Super fajny wiciorek, polecam, nie krwawią dziąsełka dzięki niemu, nie rani dziąsełek. Super. Przelałam sobie tego płynu z natury trochę tutaj i dodałam ten, co dostaliśmy na evencie zumbowym. Także czasem na te eventy zumbowe warto przychodzić. I słuchajcie, pomieszałam dwa płyny, pięknie pachną teraz, super mieszanka. Oczywiście wszystkie rzeczy do demakijażu, czyli płatki kosmetyczne, patyczki do uszu, jakaś gumka do włosów. Ja mam rzęsy, więc oczywiście o tyle mi to ułatwia sprawę, że szczoteczka do rzęs. Mam też procek, gdyby trzeba było użyć drugiej strony, gumki do włosów, czyli takie wszystkie bieżące rzeczy, których z reguły kobieta potrzebuje do, do własnej higieny i tak dalej. Czyli to wszystko tutaj mam. Pewnie będę się malować w pociągu, e, rano jutro. No bo po pierwsze jest wieczór, więc może sobie po prostu zrobię jakąś maseczkę, kupię sobie w Biedrze jakieś coś, płatki pod oczy, żeby nie wyglądać jak El Debil. Bo już teraz straciłam trochę na tym, że to uczulenie mi weszło. No szkoda trochę, powiem Wam szczerze. Nie ukrywam, trochę się wystraszyłam, bo zaczęło to wyglądać groźnie, ale zaaplikowałam sobie dwie tabletki klatry i powinno być G. Tu w ogóle zauważyłam ostatnio, że można sobie to przypiąć.
Więc nie powinno nam to lotać i robi nam trochę więcej miejsca w walizce. Ciekawie, także oczywiście wszystkie rzeczy, które mam w domu, będę używać jeszcze przed wyjazdem, ale to, co już mogę spakować, to e, oczywiście pakujemy, no bo szkoda tracić na to czasu i szkoda na to tracić w ogóle. To sobie weźmiemy do podręcznej. Słuchajcie, to, że y, połowa rzeczy mi się pokruszyła, bo nie mam wieczek, to jest jedna sprawa. Ale to, że umyłam na szybko kosmetyczkę, wysuszyłam i nie chcę doschnąć, mam nadzieję, że tu grzyb się nie zrobi po prostu w środku, ale się zabezpieczyłam pod tym kątem i wszystkie kosmetyki włącznie z pędzelkami włożyłam do takiej siateczki jednorazowej jeszcze, więc miejmy nadzieję, że to przetrwa. Także to jest odcinek chyba pod tytułem jak się nie pakować. Następnym razem się poprawię, więc wyczekujcie kolejnego pack with me z lepszymi jakby hitami. Także jak ktoś ma taki problem, to oczywiście polecam serdecznie. Jednorazówki is always a good choice. Do tego biorę sobie szczotkę do włosów. Nie wiem, czy do podręcznego, czy też nie. Zobaczymy. Na razie jakoś wychodzi mi bardzo mało rzeczy w tej walizce, więc jestem w szoku. A jadę na pięć dni, więc w ogóle jestem w ciężkim szoku. Jeszcze mam plecak właśnie ten podręczny, więc tutaj będą takie rzeczy jak portfel i tak dalej.
Przyszedł czas na Lilo Kocyk. Oczywiście ulubiona zabawka, która jest z nami, odkąd była u nas w domu. Na pewno probiotyki w razie, gdyby coś się wydarzyło. Mamy tutaj jeszcze oczywiście smaczki takie do treningów. Koniecznie olej z łososia, który aplikujemy do jedzenia, takie dwie pompki. Do czyszczenia uszu oczywiście płyn, jak widzicie sierść zawsze, węgiel aktywny, rzeczy na ból, to są takie leki, dodatkowo do tego pasta do zębów, psia o smaku miętowym, chusteczki, skończyły nam się psie, więc mamy takie zwykłe zapasowe. Kliks na kleszcze, tu nie było widać, ale na kleszcze w sam raz dobrze się przydaje, działa sprawnie i dla takiego debila jak ja pomagamy. Zapasowe woreczki na psie odchody, szczoteczka do zębów, żeby była prostsza w aplikacji, no i książeczka zdrowia oczywiście potrzebna, no i kurdupel.
Doświetlam się światłem, bo pada i niestety jest pogoda taka, jaka jest, ale tak, na pewno na drogę wezmę sobie bułeczki, żeby było coś na takiego do przegryzienia, żeby nie trzeba było dookoła sobie dawać. Wzięłam sobie takiego batona musli, czekoladkę, moje ulubione rurki czekoladowe, chrupeczki, no i oczywiście paluszki, bo ja lubię jeść. Mam nadzieję, że zostanie coś też tam, jak już dojadę. I kupiłam sobie, moi drodzy, jeszcze płatki pod oczy, także wezmę je oczywiście ze sobą. No i mleko swoje owsiane. Jak już tam dojadę, to nie trzeba będzie kupować, a to się wykorzysta, więc wspaniale. Także taki quick haul e, jedzeniowy, bardziej słodyczowy niż jedzeniowy, no ale zawsze coś. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnych filmach. Cześć!